Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu Studio Morska. Dzisiaj naszym gościem jest dr Agata Zdrowowicz- Doroz, fizjoterapeuta. Czy wyjaśnimy, jak to jest, bo może sugerować tytuł doktora, że jesteś lekarzem, a jesteś fizjoterapeutą?
Tak, wyjaśnimy. Jestem fizjoterapeutą z wykształcenia, nie jestem lekarzem. Doktorat nabyłam po studiach fizjoterapeutycznych. Rozpoczęłam doktorat w Warszawskim Uniwersytecie Medycznym w Klinice Neurologii Wydziału Lekarsko-Stomatologicznego Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. I po obronie pracy doktorskiej stałam się doktorem nauk medycznych i nauk o zdrowiu.
Agata specjalizuje się, jeżeli tak mogę powiedzieć, w rehabilitacji neurologicznej. To jest nasz główny dzisiaj temat. I prosiłbym Cię, żebyś wyjaśniła, jaka jest różnica między rehabilitacją neurologiczną a rehabilitacją, nazwijmy to klasyczną.
Rzeczywiście jest tak, że rehabilitacja neurologiczna różni się od tej klasycznej rehabilitacji. Mówiąc klasycznej, mam na myśli rehabilitację, którą mogą Państwo spotkać po zabiegach ortopedycznych na przykład, kiedy jest wyraźny początek tej rehabilitacji i po jakimś czasie następuje też jej zakończenie. W rehabilitacji neurologicznej jest tak, że pacjenci z rozpoznaniem neurologicznym, oczywiście wszystko zależy od tego też, jakie jest to rozpoznanie, ale wspólnym mianownikiem tych chorób jest to, że pacjenci rehabilitują się czasem kilka miesięcy, kilka lat, ale czasami też całe życie. Dla pacjentów, którzy mają rozpoznanie chorób neurologicznych o charakterze postępującym, rehabilitacja ma absolutnie znaczenie nie do przecenienia. Dlaczego? Dlatego, że pozwala tym pacjentom utrzymać jakość życia i stopień funkcjonowania możliwie na jak najwyższym poziomie. Oczywiście trwa to, ale na tym też polega specyfika tego leczenia pacjentów. Ponadto, co jeszcze odróżnia rehabilitację neurologiczną od tej, nazwijmy to, klasycznej, to to, że bardzo często w rehabilitacji neurologicznej uczestniczą zespoły, które angażują specjalistów innych dziedzin. Mam na myśli tutaj neuropsychologów, neurologopedów, terapeutów zajęciowych oraz specjalistów, którzy pomagają pacjentom w zaaranżowaniu przestrzeni, kiedy oczywiście pacjent tego wymaga, czyli ułatwienia funkcjonowania w mieszkaniu, doradztwa, co może się przydać w mieszkaniu, żeby ta przestrzeń była dla pacjenta bardziej dostępna. Co jeszcze przychodzi mi do głowy, to to, co często słychać w takich obiegowych opiniach, że rehabilitacja neurologiczna jest rehabilitacją żmudną. Ja bardzo nie lubię tego określenia żmudną, bo rzeczywiście charakteryzuje ją to, że ją trzeba powtarzać, trzeba ją wykonywać regularnie w czasie, co oczywiście kosztuje dużo energii, zaangażowania samego pacjenta, terapeuty i rodziny, więc ta powtarzalność jest ważna, ale też naszą pracą fizjoterapeutów jest to, żeby tą powtarzalność też troszkę pacjentom uatrakcyjniać. W niektórych podejściach, w koncepcjach neurofizjologicznych mówi się o powtórzeniach bez powtórzeń, czyli że wykonujemy z pacjentem jakąś aktywność ruchową, ale ubieramy ją w troszkę inne konteksty, czyli wykonujemy w różnych miejscach, zaangażujemy inny sprzęt.
Urozmaicamy zadania, które polegają teoretycznie na tym samym ruchu, ale wykonywanym w innych kontekstach, w inny sposób, z innym sprzętem. Także nie jest ona żmudna, jest ona powtarzalna. I myślę, że to są trzy takie najbardziej charakterystyczne rzeczy, cechy, które odróżniają rehabilitację neurologiczną od tej klasycznej.
W większości ludzi, tak przypuszczam, rehabilitacja neurologiczna kojarzy się z rehabilitacją po udarze mózgu. Może przejdźmy do tego wątku. Jak szybko można rozpocząć rehabilitację w takiej sytuacji?
Odpowiedź na to pytanie znajdujemy w wytycznych Polskiego Towarzystwa Neurologicznego dotyczącego właśnie leczenia udaru mózgu. I tam znajdujemy taki zapis, że niezależnie od tego, jakiej etiologii jest udar, czy jest to udar niedokrwienny, czy jest to udar krwotoczny, wprowadzamy tak zwane wczesne uruchamianie. To wczesne uruchamianie w praktyce oznacza, że pierwsze działania rehabilitacyjne są podjęte już w przeciągu 24 godzin od zachorowania i właśnie te pierwsze doby rehabilitacji w oddziale udarowym tak szybko są realizowane, te pierwsze działania rehabilitacyjne w pierwszej dobie od zachorowania.
A jakie są w ogóle cele takiej rehabilitacji po udarze mózgu w tym okresie, po tych 24 godzinach?
W pierwszym tygodniu rehabilitacji, czyli to jest ten etap, w którym jeszcze pacjent znajduje się w oddziale udarowym, naszym głównym celem jest możliwie jak największa redukcja powikłań i ewentualnych wtórnych, niepożądanych następstw udaru i przedłużonego unieruchomienia pacjenta w łóżku. Zatorowość płucna, zapalenie płuc, zakrzepica są to stany zagrażające życiu pacjenta i znacznie wydłużające hospitalizację. Ponadto przykurcze, odleżyny, zespoły bólowe są to kolejne czynniki, które opóźniają wypis i też opóźniają możliwość podjęcia bardziej intensywnej rehabilitacji pacjenta. Więc to są właśnie te elementy, na które zwracamy uwagę i chcemy ryzyko wystąpienia tych rzeczy absolutnie zmniejszyć. Co jest jeszcze bardzo istotne właśnie w tych pierwszych dobach od zachorowania, to jest instruktaż i edukacja nie tylko pacjenta, ale również rodzin i opiekunów pacjentów. My zdajemy sobie sprawę z tego, że udar to jest zdarzenie nagłe i zdajemy sobie sprawę z tego, że zmienia się życie nie tylko pacjenta, ale również opiekunów i rodzin. I naszym zadaniem i celem jest nauczenie, przekazanie możliwie jak najdokładniejszego instruktażu, żeby ci pacjenci i rodziny wiedziały, jak się tym chorym zaopiekować, zająć, zaasekurować i tak dalej. Więc jeśli chodzi o te pierwsze doby, to właśnie na tym się koncentrujemy.
Tylko to są działania bezpośrednio na oddziale rehabilitacji, czy na oddziale, nie wiem, czy intensywnej terapii udarowym, okej.
Tak. W oddziale udarowym.
Ale no przychodzi taki moment, że pacjent zostaje wypisany ze szpitala.
Dokładnie tak.
I co wtedy się dzieje?
I wtedy otwiera już się droga i następuje czas, żeby zwrócić większą uwagę na reedukację zdolności motorycznych, które pacjent utracił, na rehabilitację typowo funkcjonalną, gdzie koncentrujemy się na aktywności ruchowej. I tam oczywiście cele zależą głównie od tego, jak klinicznie wygląda stan pacjenta. Są pacjenci, którzy będą wymagali większej koncentracji na terapii ręki. Będą pacjenci, którzy jako cel funkcjonalny obiorą sobie poprawę chodu, poprawę równowagi, po to, żeby też ostatecznie przejść do możliwie jak najwyższego poziomu funkcjonowania, takiego najlepiej jak sprzed zachorowania. Natomiast wszystkie te takie cele najbardziej precyzyjne będzie właśnie dyktował stan funkcjonalny i stan kliniczny pacjenta.
Czy miejsce prowadzenia terapii ma znaczenie dla jej efektów? Chodzi o różnicę między domem a placówką.
Absolutnie tak, będzie to wręcz kluczowa kwestia. Natomiast ostateczną decyzję, czy pacjent będzie dalsze swoje leczenie prowadził w warunkach oddziału stacjonarnej rehabilitacji, czy w warunkach domowych, taką decyzję podejmuje lekarz rehabilitacji lub bądź lekarz neurolog, który prowadzi pacjenta po udarze mózgu. I to jest bardzo ważne, dlatego że nie można powiedzieć, że jedno miejsce będzie absolutnie dobre dla każdego pacjenta, dlatego musimy odpowiednio to miejsce dostosować, żeby możliwie jak najwięcej pacjent z tego miejsca wyniósł dla siebie.
Mówimy o pacjentach po udarze, więc mam jeszcze pytanie, jak wygląda taka typowa wizyta przykładowa u pacjenta po udarze?
To może opowiem o takiej pierwszej, kiedy my pierwszy raz odwiedzamy pacjenta. Bardzo lubimy, kiedy na tej pierwszej wizycie też znajdują się członkowie rodziny bądź opiekunowie, którzy sprawują opiekę nad pacjentem. Ale niezależnie od wszystkiego zawsze zaczynamy najpierw od wywiadu, od rozmowy z pacjentem, z opiekunami, w której chcemy się dowiedzieć możliwie jak najwięcej o zachorowaniu, o przebiegu leczenia, tego szpitalnego, także poszpitalnego, jeśli takie jest, jak wyglądała rehabilitacja do tej pory, co się udało osiągnąć, nad czym pacjent chciałby jeszcze popracować. Interesuje nas również ogólny stan zdrowia, obciążenia internistyczne, przebyte operacje, tak naprawdę cała droga leczenia, jeżeli taka też istnieje, żebyśmy jak najwięcej się dowiedzieli, dlatego że to też wpływa na to, jak patrzymy na pacjenta holistycznie, jakie ma zdolności do podejmowania wysiłku, bo z tym też oczywiście rehabilitacja się wiąże i są to dla nas kwestie bardzo ważne. Ponadto bardzo ważne jest dla nas również to, jak pacjent funkcjonował kiedyś, jak funkcjonuje teraz w mieszkaniu, poza mieszkaniem, również w tej sferze społecznej. I po obszernym, szerokim wywiadzie przechodzimy do badania pacjenta. Nas interesuje oczywiście głównie badanie funkcjonalne, czyli to, jak pacjent wykonuje czynności, które potrafi na przykład z jakimś ograniczeniem, może z pomocą, asekuracją. Następnie wykonujemy również badanie neurologiczne. Musimy dowiedzieć się możliwie najprecyzyjniej wszystkiego na temat napięcia mięśniowego, siły mięśniowej, zaburzeń czucia, które też oczywiście po udarze mogą występować, zaburzeń schematu ciała. Wszystkie te elementy w procesie terapii, w pracy z fizjoterapeutą są bardzo ważne.
Na koniec badania zawsze ustalamy z pacjentem cel terapii, cel funkcjonalny, czyli taką czynność, nad którą chcemy pracować, żeby ją udoskonalić i do tej doskonałości, do tego dobrego efektu motorycznego będziemy dążyć. I po ustaleniu celu przechodzimy do pracy. Do pracy, czyli proponujemy pacjentowi czynność, ćwiczenia, oczywiście różne techniki fizjoterapeutyczne, które doprowadzą nas do tego, aby ten cel osiągnąć. W trakcie wizyty domowej, czy to pierwszej, czy to każdej kolejnej, również służymy instruktażem i wszelką edukacją dla pacjenta i rodzin. Zależy nam na tym, żeby jak najbardziej też rodziny zaangażować. Jest to ważne dla procesu zdrowienia pacjenta, a dla nas, dla fizjoterapeutów jest bardzo ważne również to, żeby rodziny otrzymały precyzyjny i bardzo konkretny instruktaż do wykonywania i też, żeby widzieli w nas pomoc również dla siebie z tego punktu widzenia.
Mówiłaś o tym, że rodziny są edukowane podczas pobytu w szpitalu, ale czy moglibyśmy właśnie ten wątek współpracy z rodziną pacjenta w domu podkreślić, jak to wygląda, jak wpływa ich zaangażowanie w ten proces?
Tak, tak. Oczywiście, że tak. Absolutnie. Dlaczego to jest takie ważne? Dlaczego ja to też wspominam już może nawet po raz trzeci? W niektórych koncepcjach pracy z pacjentem neurologicznym, w niektórych koncepcjach neurofizjologicznych pracy z pacjentem neurologicznym mówi się o tak zwanej koncepcji 24 godzin. Ta koncepcja 24 godzin tyczy się przede wszystkim tego, że wszystko to, co dzieje się wokół pacjenta po udarze mózgu w przeciągu całego dnia, ma jakiś potencjał terapeutyczny. Wszystko, czyli mam na myśli tak naprawdę wszelkie czynności pielęgnacyjne, spożywanie posiłków, próby podejmowania aktywności ruchowych w obrębie mieszkania, czyli na przykład przejście, zrobienie czegokolwiek samodzielnie, wszystko to ma potencjał terapeutyczny, pod warunkiem, że jest wykonane w sposób prawidłowy. Stąd właśnie ta precyzja i poprawność tego instruktażu jest bardzo ważna, dlatego że kiedy wykonamy czasem drobne rzeczy w sposób nieprawidłowy, możemy pacjentowi zaszkodzić, możemy utrwalać patologiczne wzorce ruchowe, czego bardzo, bardzo chcemy unikać. Ponadto bardzo ważne jest to, że my jako fizjoterapeuci, pracując z pacjentem, wykonując jednostkę terapeutyczną, która trwa półtorej godziny, może czasem dwie, no to jednak jest to mały wycinek z doby i my nie widzimy tak dużo, jak widzą rodzina, jak widzą opiekunowie pacjenta i też informacje, które możemy otrzymać od tych obserwujących właśnie rodziny i opiekunów, różne informacje dotyczące ruchu, ewentualnych jakichś niepokojących objawów, ruchowych również. Wszystko to my możemy się dowiedzieć właśnie od rodziny. Często zdarza się, że rodziny na przykład nagrają nam coś, to też ma ogromną wartość dla nas terapeutyczną, co możemy zobaczyć bardzo tak naocznie i adekwatnie do tego, co widzimy, korygować takie elementy, które nas zaniepokoją gdzieś tam w dalszej części terapii.
Tak.
Z jakimi wyzwaniami najczęściej spotykają się pacjenci i ich rodziny w tej rehabilitacji domowej?
Oj, z wieloma wyzwaniami. Myślę, że odpowiadając na to pytanie, zacznę od tego, że nagle pojawia się choroba, pojawia się niepełnosprawność, pojawiają się deficyty ruchowe i tak naprawdę ta sytuacja rodzi kolejne trudności. Przede wszystkim rodzi się problem poruszania się po mieszkaniu.
Trzeba przeorganizować całe.
Trzeba przeorganizować mieszkania. Też nawet sama myśl przeorganizuje, tylko jak ja mam to zrobić? To też trzeba się dowiedzieć, dlatego my też możemy zawsze podpowiedzieć, jak stworzyć więcej przestrzeni, przede wszystkim jak uczynić tą przestrzeń bezpieczną, żeby możliwie jak najbardziej zminimalizować ryzyko upadków, jak też poustawiać sobie pokój, w którym przebywa pacjent, żeby to było i wygodne dla niego, ale także dla osób, które sprawują opiekę. Także zaczynając właśnie od tego, jak zaaranżować środowisko, kontynuując dalej, jak wspomagać tego pacjenta, bo bardzo ważne jest to, że my chcemy pacjenta wspomagać, ale nie chcemy go wyręczać. I trzeba to robić w taki dosyć mądry sposób, żeby pomóc i to też będzie miało potencjał rehabilitacyjny, ale nie wyręczać, bo to będzie miało skutki wręcz odwrotne, będziemy tego naszego pacjenta rozleniwiać. Więc to jest kolejny problem. Trzecia trudność, z którą się pacjenci i rodziny też spotykają, no to jest też wycofanie pacjenta. Pojawiają się incydenty też depresyjne u pacjentów. Bardzo ważne jest też to, żeby zachęcać pacjentów do aktywizacji, do współżycia po prostu w swojej małej grupie społecznej i w rodzinie. To, że oczywiście to jest związane z jakimiś problemami, jak tego pacjenta czasem gdzieś może przetransportować na jakieś wyjście, jak to zorganizować, jak zorganizować logistykę na jakiś wyjazd. To też oczywiście my możemy służyć pomocą, jak pacjenta do samochodu, pomóc mu wejść, jak z niego wyjść.
Co warto przygotować w domu, aby ułatwić taką rehabilitację domową?
Tak naprawdę nie potrzeba niczego wielkiego, powiedziałabym. Potrzeba przygotować pomieszczenie, w którym będziemy ćwiczyć. Co to znaczy przygotować? Żeby było bezpieczne. Jeżeli możemy zwinąć dywany, schować okablowanie różnej elektroniki, schować wszystkie przedmioty, które znajdują się na podłodze po to, żeby było możliwie jak najwięcej wolnej tej przestrzeni, to zróbmy to. To na pewno nam tą pracę ułatwi.
Czemu trzeba zwijać dywan?
Dlatego, że dywan zwiększa ryzyko upadku. Tych upadków bardzo chcemy unikać, ponieważ później leczenie ewentualnych powikłań tych upadków są bardzo, bardzo trudne, więc lepiej zapobiegać niż leczyć. Cóż jeszcze? Stworzyć atmosferę, w której pacjent może się wyciszyć, może się skoncentrować, czyli wyłączamy radio, wyłączamy telewizor i nie włączamy na czas ćwiczeń głośnych sprzętów domowych, pralki, kuchenki, suszarki. To zostawiamy na później, po zakończeniu terapii.
I co jeszcze? Wygodny strój, w którym pacjent będzie mógł wykonywać swobodne aktywności ruchowe. Dla nas z punktu widzenia terapii neurologicznej ważne jest również to, żeby mieć kontakt ze skórą. Nasz dotyk, nasza stymulacja, dlatego dobrze by było, gdyby to były krótkie spodenki, krótki rękawek. Przewietrzmy pomieszczenie, żeby było świeżego powietrza i działajmy.
Bardzo Ci dziękuję. Naszym gościem była dr Agata Zdrowowicz-Doroz, która jest fizjoterapeutką domową i mogą ją Państwo spotkać podczas wizyt domowych, które są realizowane przez Centrum Medyczne. To wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia w następnym wydaniu Studio MORSKA.
Dziękuję bardzo.